Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, kłaniamy się, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzi grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy. Kłaniamy się, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, chwale Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Boże, Zbawco ludzkości, Ty przez Najświętszą Maryję Pannę, która jest arką Nowego Przymierza, wniosłeś w dom Elżbiety zbawienie i radość. Sprawa, abyśmy posłuszni natchnieniom Ducha Świętego mogli nieść Chrystusa braciom i wielbić Ciebie hymnem chwały i świętością obyczajów. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. I gasimy lampiony, odstawiamy, siądziemy sobie w ławeczkach i będziemy teraz słuchać Słowa Bożego. Bóg do nas mówi.
Czytanie z Księgi Liczb. Gdy Balaam podniósł oczy i zobaczył Izraela, rozłożonego obozem według swoich pokoleń, ogarnął go Duch Boży i zaczął głosić swoje pouczenie, mówiąc: Wyrocznia Balaama, syna Beora, wyrocznia męża, który wzrok ma przenikliwy. Wyrocznia tego, który słyszy słowa Boże, który ogląda widzenie Wszechmocnego, który pada, a oczy mu się otwierają.
Jakubie, jakże piękne są Twoje namioty, mieszkania Twoje, Izraelu. Niby szerokie doliny potoków, niby ogrody nad brzegami strumieni lub niby aloes, który Pan sadził, niby cedry nad wodami. Płynie woda z jego wiader, a zasiew jego ma wilgoć obfitą. Król jego wiele mocniejszy niż Agag, królestwo jego w górę wyniesione. I wygłosił swoje pouczenie, mówiąc: wyrocznia Balaama, syna Beora, wyrocznia męża, który wzrok ma przenikliwy, wyrocznia tego, który słyszy słowa Boże, a w wiedzy Najwyższego ma udział, który ogląda widzenie Wszechmocnego, który pada, a oczy mu się otwierają. Widzę go, lecz jeszcze nie teraz. Dostrzegam go, ale nie z bliska. Wschodzi gwiazda z Jakuba, a z Izraela podnosi się berło. Oto Słowo Boże.
Do Ciebie, Panie, wznoszę moją duszę. Do Ciebie, Panie, wznoszę moją duszę. Tobie ufam, Boże, nie możesz mnie zawieść. Niech moi wrogowie nie triumfują nade mną. Nikt bowiem, kto Ci zawierzył, nie będzie zawstydzony. Wstyd spotka wszystkich, którzy łamią wiarę, idąc za marnością. Do Ciebie, Panie, wznoszę moją duszę. Daj mi poznać Twoje drogi, Panie, naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami. Prowadź mnie w prawdzie według Twych pouczeń. Boże i Zbawco, w Tobie mam nadzieję. Do Ciebie, Panie, wznoszę moją duszę. Wspomnij na swoje miłosierdzie, Panie, na swoją miłość, która trwa od wieków. Pamiętaj o mnie w swoim miłosierdziu, ze względu na dobroć Twą, Panie. Do Ciebie, Panie, wznoszę moją duszę. Dobry jest Pan i prawy, Dlatego wskazuje drogę grzesznikom, pomaga pokornym czynić dobrze, uczy pokornych dróg swoich. Do Ciebie, Panie, wznoszę moją duszę. Alleluja, alleluja, alleluja.
Al,
Błogosławieni ci, którzy słuchają Słowa Bożego i zachowują je wiernie.
Alleluja, Alleluja, Alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus przyszedł do świątyni i nauczał, przystąpili do Niego arcykapłani i starsi ludu, pytając, jakim prawem to czynisz i kto ci dał tę władzę? Jezus im odpowiedział, ja też zadam wam jedno pytanie. Jeśli odpowiecie mi na nie, ja powiem wam, jakim prawem to czynię. Skąd pochodzi chrzest Janowy? Z nieba czy od ludzi? Oni zastanawiali się między sobą. Jeśli powiemy z nieba, to nam zarzuci, dlatego, dlaczego więc nie uwierzyliście mu? A jeśli powiemy od ludzi, to boimy się tłumu, bo wszyscy uważają Jana za proroka. Odpowiedzieli więc Jezusowi, nie wiemy. On również im odpowiedział, zatem ja wam nie powiem, jakim prawem to czynię. Oto słowo Pańskie. Kochane dzieci, bracia i siostry, tutaj w kościele i łączący się z nami przez internet. Już niedługo zbliżamy się do świąt Bożego Narodzenia. Ciągle o nich mówimy, one się przybliżają, przygotowujemy się. Nasze serca, w sobotę będzie spowiedź parafialna, przyjadą kapłani przez cały dzień aż do wieczora.
Będą posługiwali, żeby oczyścić swoje serce, sumienie, by przygotować miejsce dla Pana Jezusa. Taki mały żłóbek też tutaj mamy, każdy wewnątrz, w środku, w sercu swoim. I wtedy przygotowuje miejsce, żeby Pan Jezusa ugościć, zaprosić. Tak jak dzisiaj ten Księdze Liczb już była zapowiedź, że będzie gwiazda, która będzie przewodzić, już jest zaświeciła się i będzie prowadzić. Taka zapowiedź. I wiemy, że to się wypełniło, że przyjdzie gwiazda, będziemy wypatrywać na Wigilii pierwszej gwiazdy i spożywać wieczerzę na pamiątkę, jak prowadziła ta gwiazda, gdy Pan Jezus się narodził, innych do Pana Jezusa. I my też możemy być taką gwiazdą dla innych, prowadzącą do Pana Jezusa. Samo właśnie przyjście, to oświetlenie lampionami, tyle lampionów mamy, przynosimy, to jest to oświecenie, też taka gwiazda jest, świeci w sposób zewnętrzny, a ma być jeszcze właśnie, mamy być tak całym sobą, całym życiem, poświęcając się dla innych. Dzisiaj modlimy się też za całą wspólnotę parafialną, żeby jak najwięcej ze wspólnoty doświadczyło tej miłości Pana Boga, przeżyło święta Bożego Narodzenia tak jak my mówimy, po Bożemu, by zapraszali Pana Jezusa do swojego domu, ale by też i nasze małe grupki, wspólnoty, które tworzymy, żeby były jeszcze bardziej gorliwsze i pomogły innym w przeżywaniu świąt Bożego Narodzenia. To, co też i śpiewamy, uczymy się katechizując katechizmu, ile jest sakramentów, ile jest błogosławieństw, to jest też właśnie danie świadectwa. Przypomnijmy sobie. Trzech królów, czterech ewangelistów, pięć przykazań kościelnych, sześć stągwi kamiennych, siedem sakramentów, osiem błogosławieństw, dziewięć chórów anielskich, dziesięć przykazań bożych, jedenastu Filistynów, dwunastu apostołów, wołek i osiołek, dzieciątko w żłóbeczku, a w stajence mróz, brr, to stworzył świat cały tylko jeden Bóg. A kiedy Pan Jezus był malutki? Nigdy Sznował wraz z Józefem i Maryją, wciąż pilnie pracował. I pokazujemy. I piłował, i heblował, i wełenkę zwijał, nosił wodę, rąbał drewno i gwoździe przybijał. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, tak można najpiękniej modlić się do Niego, do Boga, co właśnie uśmiecha do nas się i niebo przybliżyć wszystkim dzieciom chce. I druga zwrotka. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, tak można najprościej przyznać się do Niego, do Boga, którego nie jeden wstydzi się, więc my się przyznajemy, żegnając się. I ta święta Łucja właśnie przyznała się do Chrystusa i zginęła śmiercią męczeńską. To jest też wielka ofiara. I ten ksiądz tutaj, który widzimy na portrecie, ksiądz Michał, Michael McGivney, on też był gorliwym kapłanem, kochał Pana Jezusa i zaprosił do tej współpracy mężczyzn i stworzył grupę mężczyzn, rycerzy Kolumba nazywając. Tak jak Kolumb odkrył Amerykę w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim roku i przyniósł katolicyzm, to potem właśnie w nawiązaniu do Kolumba, żeby w Ameryce na nowo odrodził się katolicyzm. I w naszej parafii są też rycerze, mają tutaj szarfy, widzicie, takie biało-żółte. I to są właśnie mężczyźni, którzy chcą też odrodzić katolicyzm w naszej wspólnocie, pomóc w tym odradzaniu, w życiu parafialnym. Posługują też i w zakrystii, i czasami zaśpiewają, porządki robią wokół też kościoła, pomagają w tych wszystkich pracach. I teraz tutaj